Cześć wszystkim, Hubert z tej strony z Uana. Dzisiaj robimy mały remake filmu sprzed kilku lat, który, jak wydaje mi się, Wam się spodobał. Natomiast mieliśmy pewne problemy z dźwiękiem i mam nadzieję, że teraz po kilku latach doświadczenia zatrudniliśmy dźwiękowca. Uda nam się nagrać to tak, jak powinno to wyglądać i będziecie jeszcze bardziej zadowoleni z tych tipów, które chciałbym Wam dzisiaj pokazać. A w tym filmie pokażę Wam, jak przygotować deskę SUP do treningu prawidłowo. Specjalnie na tą okoliczność wziąłem dwie deski dwóch różnych marek. Obie są naszych marek, natomiast konstrukcyjnie są inne i tu bardziej chodzi o akcesoria, ale również chodzi o skrzynkę statecznikową w innym systemie. No, deski, jak wiadomo, są w plecakach, które trzeba przynieść na plażę, w miejsce, gdzie będziemy rozpoczynać nasz trening. Warto sobie wybrać miejsce, które jest płaskie, które jest pozbawione jakichś kamieni, szyszek, szkła oczywiście, gałęzi, tak żeby sprzętu nie uszkodzić. A następnie należy wypakować sprzęt z plecaka. Rozpinamy wszystkie kieszenie. Torba Uana ma dwie kieszenie. Jedna to jest kieszeń na akcesoria, w której znajduje się na przykład pompka, bez której treningu nie zrobimy. Pompki w deskach lepszych marek są dwustrefowe. Dwustrefowość rozpoznacie na pompce po zaworze. Taka wajcha powinna się znajdować na tubie od pompki, która świadczy o tym, że pompka jest właśnie dwustrefowa lub jednostrefowa. Ta wajcha z reguły powinna być opisana jako single action i double action. Single action to jest pompowanie w zakresie pracy tłoka tylko w dół. Double action to jest pompowanie w zakresie pracy tłoka góra plus dół. No i te pompki double action są dużo szybszymi pompkami, bo tak jak wspomniałem, pompują w podwójnym zakresie, także co do zasady pompują dwa razy szybciej. Aczkolwiek trzeba pamiętać o tym, żeby ten podwójny zakres wyłączać przy ciśnieniu 5 PSI, ze względu na to, że jakbyście pompowali do wyższego ciśnienia, to uszczelki w pompce w środku, w tłoku mogą się uszkodzić, zatrzeć, no i wyjść górą. I pompka będzie nadawała się na serwis albo do wymiany. Wpinamy wąż do pompki. Nasze pompki w przypadku desek SUP marki Uone i Super wyposażone są w dwa wyjścia. Jedno służy do pompowania, ono jest zawsze oznaczone jako inf, czyli z angielskiego inflation. Oraz drugie wyjście oznaczone jako def, czyli deflation. Także inflation to jest pompowanie, deflation to jest wysysanie powietrza po zakończonym treningu. No i pompka jest oczywiście wyposażona w manometr, który wskazuje użytkownikowi optymalne ciśnienie, jakie w deskę powinno się wtłoczyć. Ja przykręcam wąż oczywiście na wyjściu inf i rozpoczynam wyciąganie kolejnych akcesorii z plecaka. Oczywiście jest płetwa, tutaj w tym przypadku typu US Box.
Jest smyczka bezpieczeństwa, bez której na wodę nie schodzimy. Zawsze pamiętamy, żeby ją przypiąć również do kostki i do deski. Jest instrukcja, w którą SUP powinien być wyposażony, natomiast ten film traktujcie również jako instrukcję. Gdybyście tego typu dokumentu nie posiadali wraz z waszą deską, no to mam nadzieję, że ten film wam się przyda i w przypadku, jeśli pojedziecie na wakacje bez instrukcji, odpalicie sobie nasz film i bez problemu przygotujecie sprzęt do treningu. Oczywiście jest zestaw naprawczy, aczkolwiek to nie jest potrzebne w przypadku, jeśli deska nie ma jakiegoś problemu. Powinno się sprawdzić przed każdym pompowaniem deski oczywiście dokręcenie zaworu. W przypadku jakiejś nieszczelności ten zawór powinien być dokręcany, tak żeby nie powodowało to jego wystrzału lub jakiegoś poważniejszego problemu na wodzie. W głównej części plecaka mam schowany kapok, kamizelkę asekuracyjną i zgodnie z prawem na każdym supie, który jest traktowany jako statek, powinno być tyle środków bezpieczeństwa, ile członków załogi. Ja będę pływał na tej desce dzisiaj sam, więc mam jeden kapok, który schowam sobie w gumki. Nie trzeba mieć go założonego na sobie, ale powinien on się znajdować na pokładzie. Jest deska Uone Wanderer. No i zbliżamy się do tego ciśnienia, o którym mówiłem wcześniej, 5 PSI. Za chwilę będę musiał wyłączyć pompowanie dwustrefowe, ze względu na to, tak jak powiedziałem, żeby nie zniszczyć tłoka w środku, o który powinno się dbać. Powinno się go również smarować smarem silikonowym i czyścić, tak żeby pompka służyła nam jak najdłużej. Osiągnąłem 5 PSI na manometrze, no nawet ciutkę więcej, dlatego chwytam za przełącznik, przekręcam go w drugą stronę na pompowanie w zakresie single action, czyli jednostrefowe. No i muszę dobić teraz do 15 PSI resztę powietrza. I powoli zbliżamy się do ciśnienia 15 PSI, które umożliwi nam odłączenie pompki od zaworu. Jeśli wcześniej zrobiliście to co ja, czyli zamknęliście zawór w położenie górne, no to macie po problemie, skończycie pompowanie, zakręcicie kapsel i możecie dalej uzbrajać deskę. <clears throat> Jeśli natomiast zaworu nie podnieśliście, no to macie klopsa. Będziecie musieli pompować jeszcze raz od początku albo chociaż od połowy tego ciśnienia. Pamiętajcie też, że niektóre zawory, pomimo tego, że zamknięcie, są słabej jakości i potrafią się podczas procesu pompowania otworzyć samoistnie. Ok, mam 15 PSI. Możecie spojrzeć na manometr pompki.
Jest 15. Chwytam wąż w okolicach zaworu deski i energicznym ruchem go odkręcam. Deska powinna syknąć. Doświadczeni superzy, nawet z popsutym manometrem, są w stanie stwierdzić, czy deska jest nabita do odpowiedniego ciśnienia, czy nie. Ze względu, że to syknięcie powinno być dosyć energiczne. Zakręcam korek od zaworu i mogę deskę uzbrajać dalej. Skończyliśmy pompować. Warto pompkę rozpiąć, czyli zdemontować wąż, oczepać go z piasku i pompkę schować do plecaka. Nie należy jej chować nigdy w takie miejsce jak tutaj, czyli w piasek, ze względu na to, że gdyby on dostał się tutaj przez uszczelki do tłoka, no to dokona on destrukcji w środku i trzeba będzie naprawiać pompkę. Także chowamy ją do plecaka, do kieszeni do tego przeznaczonej. Możemy ją zapiąć i możemy deskę uzbrajać w kolejne elementy. Ja zawsze zaczynam od płetwy stabilizującej, czyli od fina. W przypadku desek marki Uone ten fin jest giętki, a co to powoduje, to za chwilę Wam pokażę. Daje to nie lada przewagę nad deskami, które posiadają taki fin sztywny. Deskę możemy sobie wziąć między nogi, lekko pochylić ją na naszą prawą stronę lub lewą stronę, zależy jak wolicie. Na finie zakręcona jest śrubka z podkładką, należy ją odkręcić. Fina odłożyć, a śrubkę z podkładką z powrotem lekko nakręcić, ale to dosłownie o kawałek. I tak skręconą śrubkę z podkładką wsadzić w płetwę stabilizującą, przesuwając cały ten element w stronę dziobu deski. Wykręcamy śrubkę, bierzemy płetwę. Płetwa każda typu US Box z tyłu będzie miała takie dwa bolce, które służą do tego, żeby płetwa trzymała się w prowadnicy skrzynki statecznikowej. Także wsuwamy te bolce przez otwór w tył skrzynki statecznikowej, a przedni otwór statecznika musimy umieścić na otworze podkładki, którą skręcamy nakrętką, którą cały czas trzymałem w dłoni. Pamiętajcie, żeby nie zgubić nakrętki, podkładki, tym bardziej w piasku, ponieważ jak zgubicie, to sądzę, że raczej już tego nie znajdziecie. Warto też zabezpieczyć się w zapasową śrubkę z podkładką. Nie jest to drogi element, kosztuje w granicach 20-25 zł. A jak zgubicie na wakacjach w Chorwacji na przykład, nie będziecie mieć problemu, który spowoduje, że nie będziecie mogli pływać na supie, tylko zabezpieczycie się w postaci właśnie tej dodatkowej nakrętki i śrubki. Co powoduje giętka płetwa? Powoduje to To, że deskę możemy zostawić w ten sposób, możemy nawet tutaj na tej desce sobie usiąść, uklęknąć i płetwa nam się nie złamie, bo ona się wygina i wraca do swojego pierwotnego kształtu. To jest znakomity sposób obejścia pękających płetw, które masowo pojawiały się w wypożyczalniach, ale pojawiały się też u prywatnych użytkowników, którzy zapominali o tym, że nie wolno tutaj stawać, siadać, dreptać, skakać. No i łamali płetwy, dlatego my wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniu klientom i stworzyliśmy płetwę giętką, która tego problemu jest pozbawiona. Biorę oczywiście smyczkę, tak zwany leash. Tutaj leash typu kabel telefoniczny, którego muszę rozpiąć z rzepów. To są rzepy spinane tutaj na trzy z zabezpieczeniami. W środku jest sznurek, chyba że już go zgubiliście, to go nie macie, ale bez sznurka też można spiąć leasha. I najlepiej przypiąć go do D-ringa, czyli do oczka. Zależne, którą nogę wolicie mieć ten leash zapięty, tą stronę powinniście wybrać. Ja sobie go zapnę na prawą nogę, czyli na prawe oczko. Przekładam go przez oczko i robię taką pętlę, przez którą przekładam jedną końcówkę. Zaciskam samoistnie, a przez tą część zapinam rzep od leasha w ten sam sposób, jak był zapięty w plecaku. Tą końcówkę sobie rozpinam i zapinam sobie na przykład tutaj o gumki, po to, że w momencie, kiedy będę przenosił deskę, żeby nie plątało mi się to pod nogami, żebym nie uszkodził tego leasha. Ok, liszkę mamy przypiętą, bierzemy nasz środek asekuracyjny. Oczywiście środek asekuracyjny, żeby był pełnoprawnym środkiem asekuracyjnym, musi spełniać normę EN ISO 12402-5 i mieć oznaczenie zgodności z normami unijnymi. Kapok wpinam sobie w gumki na bagaż. Ta deska ma dosyć duże gumki na bagaż, także oprócz kapoku wejdzie mi tutaj dużo więcej rzeczy, ale chowam go sobie, zapinam tak, żeby mi się również nie plątał. Chowam instrukcję, którą warto sobie zachować do plecaka. Plecak mogę już zapiąć, zostawić go na plaży, tak żeby piasek do środka do niego nie leciał, odłożyć go w bezpieczne miejsce. Jeśli mamy kogoś, kto nam przypilnuje sprzętu, to warto pozostawić go osobie zaufanej. Biorę wiosło, tutaj standardowe trzyczęściowe wiosło, tak jak w większości supów, składające się z trzech elementów, czyli łopaty z trzpieniem, środkowej części drążka, no i górnej części drążka, tej wysuwanej, którą regulujemy sobie wysokość, o której za chwilę opowiem. Wiosła w większości dobrych marek są wiosłami pływającymi, tak jak i to, czyli jeśli ono będzie złożone w całość, to ono będzie dryfować po powierzchni wody, gdyby nam upadło. Tutaj mamy klips zabezpieczający zawias plastikowy oraz bolec metalowy, taką kulkę. Także to jest podwójne wzmocnienie, żeby to wiosło nam się nie rozpięło. A do góry mamy zawias na dwóch śrubkach, który powoduje zaciśnięcie drążka na tym górnym uchwycie. Tak jak widać, to wiosło można sobie regulować. No i teraz jaką wysokość powinno wiosło przyjąć? Powinniśmy postawić sobie je koło kostki, wyciągnąć delikatnie rękę, ugiąć ją delikatnie w łokciu i oprzeć nadgarstek na uchwycie wiosła, na lekko ugiętym łokciu. Deskę mam gotową, muszę przygotować drugą deskę, tak żeby pokazać Wam różnicę w skrzynce statecznikowej. Także dajcie mi chwilę, przygotuję tą deskę. Jak będę przechodził do montowania fina, to pokażemy Wam właśnie, czym różni się montaż fina typu slide-in od montażu fina typu US Box. Przy okazji wcześniejszej deski zapomniałem Wam pokazać, jak właśnie sprawdzić dokręcenie zaworu przed pływaniem. Powinno się to robić przed każdym zejściem na wodę dla swojego własnego bezpieczeństwa. Mamy zestaw naprawczy z kluczem. Pamiętajcie, że nie każdy klucz pasuje do zaworu, który posiadacie w desce, ze względu na to, że na rynku jest kilka rodzajów zaworów i kilka rodzajów kluczy, także jak zgubicie zestaw naprawczy, najlepiej odezwijcie się do producenta, który zabezpieczy Was w taki sam zestaw naprawczy z pasującym kluczem. Jak kupicie na rynku zestawy naprawcze, widziałem, że niektóre kosztują po 50 zł. Czasem się może zdarzyć, że klucz po prostu nie będzie Wam pasował. Wsadzamy ten klucz w te ząbki, które są tutaj wokół zaworu. Zawsze dokręcanie zaworu robimy na spuszczonym powietrzu. Trzeba go stosunkowo mocno w tej desce umiejscowić i sprawdzamy dokręcenie zaworu. Ten zawór jest dokręcony. Klucz mogę wyciągnąć i rozpocząć proces pompowania. Chwilę mnie tutaj nie było, skończyłem pompować Supera. Super różni się tym od Uana, od Wanderera, że płetwa statecznikowa jest w systemie slide-in, czyli płetwę będziemy wsuwać i przetykać taką plastikową zatyczką. Tam mieliśmy system US Boxa. Dodatkowo deski Super mają dwa stałe, giętkie stateczniki na płytszą wodę, aczkolwiek pływanie na nich jest bardzo trudne i to tylko w przypadku rzek o głębokości 15-20 cm może mieć rację bytu. Staramy się zawsze wpiąć ten główny statecznik i robimy to w następujący sposób. Bierzemy statecznik, przetyczka znajduje się z tyłu, tyłem wsuwamy przez otwór po szynie do samego końca, chwytamy za przetyczkę, przetykamy. Ten system jest dużo prostszy, natomiast dużo bardziej Dużo mniej zaawansowany, przez co jest uważany za taki tańszy system wykorzystywany w tych deskach bardziej budżetowych, ze względu na to, że nie można przemieścić płetwy przód, tył. Odkładam deskę. W tym przypadku muszę uważać, żeby tutaj nie usiąść, nie uklęknąć, nie nadepnąć, ponieważ tą płetwę można złamać albo wyrwać gniazdo statecznikowe w deskach, które mają takową wadę. Tego typu konstrukcja ma jedną przewagę, a mianowicie płetwę można przesuwać w skrzynce statecznikowej nieco w przód lub nieco w tył. Jeśli płetwę umiejscowimy na samym końcu, to deska będzie lepiej trzymała kierunek. Jeśli płetwę przesuniemy do samego przodu, to deska będzie bardziej zwrotna. Ta deska jest dosyć długa, także ja sobie płetwę zapinam na samym przodzie. Dokręcam śrubką podkładkę, czym mocuję tą płetwę do skrzynki. No i mogę kontynuować uzbrajanie deski w pozostałe akcesoria. Ok, ja przygotowałem swoje deski do treningu. Zabieram ułanę. Robię to w ten sposób, że chwytam sobie zawsze wiosło i uchwyt, a supa biorę jak walizkę i wnoszę go do wody. Właśnie w ten sposób. Starajcie się też umieścić zawsze wasze plecaki, akcesoria od supa i samego supa przy pompowaniu stosunkowo blisko lustra wody, ze względu na to, że nie będziecie musieli go taszczyć później przez pół kilometra, żeby do tej wody dojść. Ja miałem kawałeczek, tutaj jest akurat slip.